Niedawno, niedaleko naszego mieszkania znalazłam wybieg dla piesków. Szczerze mówiąc, kiedyś nie rozumiałam, po co takie wybiegi w ogóle są, ale to dlatego, że w sumie mieszkaliśmy blisko lasu i za każdym razem, kiedy wychodziliśmy na spacer, mogliśmy właśnie w tym lesie być. Mogłam puścić pieski, a tutaj niestety tak blisko lasu nie mamy. No i właśnie tutaj od kilku dni sobie przychodzimy, robimy treningi z psami, puszczamy ich tutaj i się bawimy. Czasem też przychodzą tu inne pieski, więc psy mają okazję poznać też inne psy. Dopiero przyszliśmy i będziemy zaczynać trening. To, co Elmo tutaj wyprawia, to w ogóle sama jestem w szoku, bo wchodzi na takie przeszkody. Nigdy bym nie pomyślała, że bez problemu po kilku wizytach tutaj będzie wchodził na takie wysokości. Jak wysoko! Spacerek udany, pieski wykończone, właśnie kładą się spać. O to chodziło bardzo dobrze, a ja jeszcze biorę się za pranie. Nie wiem, czy też tak macie, ale po prostu u mnie kosz na pranie nigdy nie jest pusty. Zawsze coś do prania się znajdzie. Może też dlatego, że ja mam trochę obsesję na punkcie świeżości i zapachu, nawet nie tylko ubrań, ale też kocy w domu, pościeli i tak dalej. Uwielbiam, jak um, wszystko pięknie pachnie i jest takie właśnie świeże, więc piorę nawet częściej w sumie niż powinnam. I w związku z tym zapraszam Was do mojej pralni i jeśli Wy też kochacie pięknie pachnące pranie, to muszę Wam coś pokazać i polecić, bo mam tutaj nowość. Są to żelowe perfumy do prania od Coccolino. I to jak po tym pachnie pranie, to ja nie mam pytań. Nawet teraz czuję ten zapach tak intensywny przez tę butelkę. Przepiękny. Występuje on w trzech wariantach zapachowych, ale zdecydowanie ten niebieski jest moim ulubionym. Jeśli miałabym go do czegoś porównać, to byłby to zapach Męskich, takich świeżych, pięknych perfum. I tak jak wspomniałam, konsystencja jest taka bardziej gęsta, żelowa i w środku widać mikrokapsułki zapachowe, które podczas prania pękają, uwalniając jeszcze więcej zapachu i co ważne, dobrze radzą sobie również w krótkich cyklach i zimnej wodzie, także o to nie trzeba się martwić. Dzisiaj skupię się na kocach. Najpierw wybiorę ten ogromny koc, który służy nam jako narzuta na łóżko i z racji tego, że jest narzutą, często przesiadują na niej pieski. Zdecydowanie wymaga już odświeżenia, także najpierw ten, a potem dwa mniejsze kocyki, które służą do przykrywania. I jak go prawidłowo używać? Wystarczy po prostu odpowiednią ilość wlać do prawidłowej szufladki w pralce wraz z płynem do płukania i z racji tego, że mieszamy go z płynem do płukania, to tych kompozycji zapachowych możemy mieć mnóstwo. Ja lubię jednak ten niebieski eliksir połączyć z tym granatowym płynem do płukania. Ostatnio w tej mieszance wyprałam pościel i jak się położyłam do łóżka, to tak się zachwycałam, a potem zasnęłam w trzy sekundy. Jak to pięknie pachnie! Mimo że mamy suszarkę bębnową, to lubię takie pranie jak koce czy pościel wywiesić na świeżym powietrzu, a na noc wstawić suszarkę do sypialni. Wtedy jeszcze przed snem w pokoju pięknie pachnie. No a wiadomo, pranie suszone na świeżym powietrzu to jest to. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Ja dzisiaj od rana mam taki zakupowy dzień. Uzupełniam zapasy nie tylko w lodówce, ale też w kosmetyczce, co nie jest takie oczywiste, bo ja ogólnie rzadko kupuję sobie kosmetyki, dlatego że dużo kosmetyków dostaję w paczkach P R-owych i nawet jeśli mam jakieś produkty, które dobrze mi się sprawdzają, no to wiem, że zapas czeka w szafie i po prostu wyciągam sobie kolejne, testuję. Nie mam problemu ze zmienianiem podkładów, tuszów do rzęs i tak dalej. Natomiast jest produkt, bez którego ja nie potrafię się już pomalować. Próbowałam przeróżnych tego typu produktów i żaden mi się nie sprawdza tak dobrze jak ten i chodzi mi tutaj o klej do brwi z Nyxa. Specjalnie po niego jechałam do takiego dużego Rossmanna piętnaście minut, mimo że kilka Rossmannów mam tutaj obok siebie, dlatego że nie we wszystkich Rossmannach jest Nyx. I bez tego żelu do brwi moje brwi wyglądają po prostu okropnie i jak używam jakiegokolwiek innego produktu, który ma utrwalić włoski, Wygląda to tragicznie. Kosztuje jakieś trzydzieści złotych i genialnie mi się sprawdza. Także już jestem spokojna o mój makijaż, bo od kilku dni po prostu szlak mnie trafiał, jak miałam się pomalować, dlatego że te brwi totalnie mi nie wychodziły, a właśnie ten produkt mi się skończył. Kupiłam sobie przy okazji, jak akurat byłam w Rossmannie, coś innego i nie, nie umiem, nie wiem, ja nie umiem używać innych żeli. Ten jest najlepszy, bo on ma taką formułę, z którą najlepiej mi się pracuje. Przede wszystkim jest gęsty. Wszystkie inne produkty, jakich używałam, są strasznie rzadkie, więc on jest gęsty, bardzo dobrze trzyma włoski w jednym miejscu i zarazem nie robi takiej skorupy na brwiach. Na przetestowanie kupiłam sobie jeszcze krople do oczu. W ogóle całkiem niedawno dowiedziałam się, że są krople do oczu zaczerwienionych. Ja notorycznie mam zaczerwienione oczy, dlatego że noszę soczewki i często pod wieczór one po prostu wyglądają już naprawdę bardzo źle, na takie zmęczone, czerwone. Nie wiem, czy w ogóle zwracacie na to uwagę, ale ja bardzo, bardzo podoba mi się, jak ktoś ma takie białe białka oczu. Moje nie są takie nigdy. Więc zobaczymy. Czytałam różne opinie w internecie, że te krople na zaczerwienione oczy, one faktycznie działają i to zaczerwienienie jest mniejsze. Akurat takie były w Rossmannie, też kosztowały jakieś trzydzieści złotych. Zobaczymy, czy ma to sens. Wiem też, że są takie specjalne krople wybielające oczy, których nie można używać za często, do kupienia gdzieś tam w internecie za jakieś chyba dwieście złotych. A tamte krople mogą być fajne do jakichś nagrań, zdjęć, sesji zdjęciowych, natomiast czytałam, że najlepiej nie używać ich na co dzień, a wiem, że wiele osób mimo wszystko to robi, bo widziałam na TikToku. I wzięłam sobie jeszcze hennę. Jak chodziłam sobie na laminację brwi, to tam też zawsze miałam robioną laminację z farbką i bardzo ten efekt takich ciemniejszych brwi mi się podobał. I co ciekawe, jak pracowałam w salonie kosmetycznym, to ja hennę robiłam praktycznie codziennie i chyba nigdy nie zrobiłam sama sobie henny. No chyba nigdy. I od razu zrobimy sobie tę hennę. Jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. Mam tutaj przygotowany już pędzelek, najlepiej taki skośny, waciki, patyczki do uszu, miseczkę z wodą, tonik i coś do przeczesania brwi. Jeśli chodzi o taką hennę drogeryjną, przede wszystkim kremową, to raczej krzywdy sobie nią nie zrobicie. Warto, jeśli ktoś nigdy wcześniej nie używał tego typu produktów, zrobić sobie najpierw próbę uczuleniową, bo to może być krzywda. Natomiast jeśli nie macie uczulenia, to wizualnie tej krzywdy raczej sobie nie zrobicie, dlatego że henna kremowa jest bardziej delikatna i ten kolor nie chwyta się skóry, tylko raczej włosków. Jeśli chcielibyście, żeby ta henna była bardziej trwała i żeby ten kolor złapał też skóry, to warto zrobić sobie taką mieszankę, czyli hennę w paście taką kremową połączyć z henną proszkową. My właśnie tak robiliśmy w salonie. Tutaj podrzucę Wam screeny produktów, jakich używałam. Warto dobrać sobie dobry kolor, wtedy ten efekt będzie bardziej trwały. W środku takiego opakowania znajduje się Ta farbka, aktywator. Mały pojemniczek, w którym możecie wszystko wymieszać i aplikator, ale ja użyję sobie go tylko do wymieszania tych produktów, bo pędzelek lepiej się sprawdzi do nakładania. Jeszcze zanim nałożę sobie hennę, to odtłuszczę sobie te okolice brwi. Mamy ładnie wymieszane i nakładam. Przy nakładaniu najbardziej skupiam się, żeby najwięcej tego produktu i najlepiej rozłożony był przy dolnej krawędzi brwi. A jeśli cokolwiek mi się nie podoba, to po prostu namoczonym patyczkiem z wodą szybko poprawiam sobie kształt. Na razie ten kolor wydaje się być trochę granatowy, ale najkrócej będę ją trzymać oczywiście tutaj na przodach. Właściwie zaraz będę ją sobie zmywać i dzięki temu będę też mniej więcej kontrolować, jak mocno ona łapie. O, łapie całkiem dobrze ten kolor. Ten ciemny brąz faktycznie jest bardzo ciemny i taki chłodny. Trzymałam tę hennę o wiele krócej niż było tam napisane, bo tam było napisane, że od dziesięciu do pięciu minut. Ja zaledwie kilka, chyba nawet trzy minuty minęły, więc nie za długo i efekt jest bardzo mocny. Na pewno po pierwszym myciu będzie delikatniejszy, ale podoba mi się, powiem szczerze, że nie wiem czemu wcześniej henny nie używałam. Już ułożyłam sobie włoski na ten żel do brwi i jak będę miała makijaż, to tym bardziej będzie to super wyglądało. Fajnie. Czemu ja sobie nie robiłam wcześniej henny? Jak to mi teraz ułatwi i usprawni makijaż? Ja normalnie jestem w szoku. Druga wyszła chyba trochę delikatniejsza, bo troszeczkę krócej trzymam i nawet bardziej mi się podoba. Dzisiaj po prostu te potraktuję bardziej tłustymi produktami i myślę, że się wyrównają. Ale czemu ja wcześniej nie robiłam sobie henny? Genialne! Teraz po prostu regularnie będę sama fundować sobie taki zabieg. dziewięć złotych za nawet piętnaście aplikacji.
No ale...
Cześć wszystkim, dzisiaj wracamy z serią Foodbook na Instagrama, znaczy Foodvlog na Instagrama, nie na Instagrama, tylko na YouTube'a.
Food vlog było. <laughs> Wszystko pomyliłem.
No i będziemy gotować, tym razem nie Paulina, tylko ja.
O.
Swoje popisowe danie, które robiłem już trzy razy.
Ale jest naprawdę pyszne.
No i się w sumie uczymy. Kupiliśmy sobie polędwicę wołową, czyli będziemy robić steka. Zazwyczaj w sumie jedliśmy steki tylko w restauracjach, ale są bardzo drogie. No i ostatnio spróbowaliśmy i zrobiliśmy sami.
I to się wydaje takie trudne, nie?
Można powiedzieć, że, można powiedzieć, że wyszło, ale za drugim razem wyszedł o wiele lepiej.
Wyszło.
No potem za trzecim razem też wyszedł, wyszedł bardzo smaczny. No i teraz jest ta czwarta kolej. Yy, mam nadzieję, że też wyjdzie jeszcze lepiej. Jest mnóstwo różnych poradników i na TikToku, i na YouTubie, które oglądałem i każdy mówi inaczej. Ja robiłem już na różne sposoby w tych trzech razach <laughs> i teraz wydaje mi się, że mam po prostu taki najłatwiejszy, najlepszy. Yy, no i zobaczycie sami na filmie, że nie jest to skomplikowane.
Steki będą w sosie pieprzowym, który uważam, że jest naprawdę przepyszny i totalnie robi robotę. A więc ogólnie do przygotowania całego obiadu potrzebujecie na pewno mięso. U nas jest to polędwica wołowa. Z Selgrosa jest całkiem spoko. Będziemy robić do tego szpinak z czosnkiem na patelni. Do sosu pieprzowego potrzebna jest śmietanka trzydziestka, masło, no i oczywiście pieprz. Kupiliśmy takie ziemniaczki w Biedronce i one są naprawdę bardzo dobre. Są dostępne jeszcze w przyprawach, ale stwierdziliśmy, że weźmiemy takie zwykłe, bo i tak będzie sos, więc bez sensu kombinować i mieszać wszystko. Rozmaryn jest bardzo ważny, jeśli chodzi o przygotowanie steka. Daje smak temu mięsu. No i czosnek przyda się głównie do szpinaku. No i oczywiście przyprawy i troszeczkę oliwy.
No dobra, to teraz przejdziemy do y, selekcji
Dobra, po prostu to rób.
selekcji urządzeń gastronomicznych.
Nie, nie ma.
Teraz ręcznikiem papierowym musimy osuszyć tego steka przed smażeniem. I po prostu go wycieram. Tak, żeby też ten ręcznik papierowy się nie przykleił do niego. Jakiś taki kawałek, co nam się rozwalił, ale trudno. Dobra.
Urwałeś.
Mamy pięć takich steków teraz. Teraz będziemy je przyprawiać solą i pieprzem. To jest dosyć kontrowersyjne, bo na różnego rodzaju poradnikach czytałem, że tego nie robić. Niektórzy to robią przed, niektórzy to dopiero robią po. Ja po prostu robię przed.
Lecimy.
Mamy już wstawione ziemniaczki i szpinak, żeby powoli się to wszystko podgrzewało i robiło. No a tutaj będzie stek. Dominik właśnie popsikał patelnię odrobiną oliwy. Czekamy, aż się nagrzeje, tak?
Tak, no, czekamy aż się nagrzeje, no i będziemy kłaść steka. No i teraz będę sobie włączał stoper. Zaczynając od tego, że minuta jedna strona, minuta druga strona, minuta jedna strona, minuta druga. No i po takich czterech minutach wtedy dodaję trochę masła, e, rozmaryn i przez no półtorej do dwóch polewam tym masłem właśnie te steki. No później steki zdejmuję, no i to co zostaje dodaję do tego śmietankę i robimy sos, więc też zobaczycie jak, jak taki no, pyszny sos można bardzo szybko zrobić.
Ale naprawdę, kilka składników, a ten sos jest tak pyszny.
Dobry wyszedł. Szczególnie jak ktoś lubi pieprz, no bo ja na przykład bardzo lubię takie, takie sosy i, i w ogóle na przykład nie wiem, jak jem zupę czy jakiś rosół czy coś, to dodaję bardzo dużo pieprzu.
No, ja też. Pyszny jest. Tak, to zawsze z pieprzu, no. Stoper przygotowany, no bo jednak czas, no to ma tutaj duże znaczenie. Nie chcemy, żeby te steki były bardzo mocno wysmażone.
No my chcemy zrobić, celujemy w takie medium rare, no ale tego się jeszcze uczymy.
<laughs> No, trzeba próbować po prostu.
Ostatnio, ostatnio łącznie robiłem pięć trzydzieści, to wyszły takie, że jeszcze troszeczkę trzeba było je wrzucić. Nawet jak się boicie i robicie to pierwszy raz czy drugi, to nawet warto po prostu zdjąć i przeciąć na pół tego steka. Nic się nie stanie. No dużo ludzi mówi, że, a, że traci smak, że potem się te, ta krew wylewa ten.
Ale jakoś się trzeba tego nauczyć, no.
No ale trzeba się tego nauczyć, więc naprawdę nie ma z tym problemu i też taki stek będzie dobry.
I tak będzie dobre, no.
Więc lepiej nawet tak i się uczyć, po prostu sprawdzać sobie na bieżąco, raz, drugi, trzeci, aż po prostu znajdziecie najlepsze rozwiązanie. Bo to też dużo od płyty indukcyjnej zależy, jak sobie podgrze od mocy, od patelni i tak dalej, więc musicie po prostu to wyczuć, te sprzęty u siebie.
Od mocy, od patelni, od wszystkiego, no. Wyczuć, no.
Dobra, myślę, że możemy sobie delikatnie zmniejszyć. Tutaj na, damy, bo już nam się ten tłuszcz trochę poli. No i wrzucimy sobie teraz po kolei te steki. Tu mamy jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. No i włączam sobie stoper. A ja sobie jeszcze na patelni je trochę bardziej przyprawię. No my pieprzu nie oszczędzamy. To on też się przyda potem do sosu. To też tak naprawdę ten czas jest zależny od tego, jak duże macie te steki, jak one są grube. My mamy w sumie dzisiaj dosyć, dosyć grube. Więc zobaczymy, czy to nie będzie za mało na przykład. Teraz no, tak to wymieszam.
Nie też stronę od razu. Znowu. Ten tak rozmaryn też tak nierównomiernie się. Nie wiem, czy też mi się tu bierze trochę tego, ale żeby tak właśnie czasami polewać trochę z góry każdego z steków. No i mamy pięć dwadzieścia, na pięć trzydzieści obrócę je i pół, na trzydzieści sekund jeszcze.
I potem koniec.
No i koniec, no. Zaraz go odłożymy na takie dwie trzy minuty i on też jeszcze trochę dojdzie sam po prostu na, na tym poczekaniu. Dobra, my sobie ściągniemy wszystkie i zrobimy sobie teraz sos. Dajemy do tego, co tutaj zostało, trochę śmietany. Zależnie tyle, ile chcemy sosu. I teraz tylko przyprawiam jeszcze raz sporą ilością pieprzu. No i teraz po prostu mieszamy sobie, aż zgęstnieje to.
I ziemniaczki i szpinak już prawie gotowe i taki szpinak tylko z czosnkiem, solą, pieprzem. Też jest pyszny i właśnie tak idealnie pasuje do tych steków ziemniaków. No, to jest chyba teraz mój ulubiony obiad.
Sprawdźmy, jak on w ogóle wygląda w środku. Polędwica jest bardzo delikatna, więc już widać, że jest fajna, mięciutka. No i wygląda on tak.
Ładny.
Mi się podoba.
Piękny. Mi się też podoba. I w ogóle fun fact, ja uwielbiam karmi. Zawsze jak jestem u babci, u dziadka, to oni mają tam zapas i tam sobie piję. I ostatnio widziałam w sklepie i stwierdziłam, że wezmę, bo będzie idealnie pasować do tego obiadu.
Ten sos robi całą robotę też, uważam. Jest bardzo dobry.
Mhm.
No i my tak w sumie podtrzymaliśmy na tej patelni jakieś sześć dwadzieścia, sześć piętnaście i wyszedł moim zdaniem idealnie.
Idealny, no. Pyszny. Mm.
I też co najważniejsze, to też jakby zależy, jakie lubicie stopień wysmażenia, ale lepiej zrobić mniej i wyciągnąć, sprawdzić, niż na przykład przetrzymać, nie? No bo wtedy już nic nie zrobicie, a jak, jak wyjmiecie i przetniecie na pół i się okaże, że jeszcze chcecie bardziej, to sobie po prostu dajecie na patelnię.
Aż mi się mówić nie chce. Taka jestem właśnie taki dobry.
Taki niedobry. Może ja będę kucharzem. Jeszcze.
Może.
Raczej podejrzewam, że ludzie, którzy robią na co dzień steki, oni by mnie może skrytykowali, <laughs> że robię w taki sposób, ale...
Możliwe, że mogłoby tak być, ale wyszły naprawdę przepyszne. Poza tym oni też kiedyś zaczynali.
Takich steków biedronkowych czy lidlowych, no to nie jedliśmy i też raczej ludzie nie polecają. Wzięliśmy z Selgrosa raz na przetestowanie i był spoko. Dzisiaj też mamy Selgrosa, więc po prostu bawimy się tym jedzeniem, powiedzmy, testujemy. No i wyszedł spoko.
Dam ci pieniądze na lunch, żebyś mogła zjeść ze wszystkimi. Słowo? Słowo. Idź już, nie możesz się spóźnić.